Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej epickiej bitwie. Także nie wiem, co się dzieje, ale ostatnio wykręcacie naprawdę rewelacyjne wyniki, plus te bitwy są ciekawe, także no oby tak dalej, jest co pokazywać. Dzisiejszym bohaterem jest X X Kokox X P L na Lowe, niemieckim czołgu ciężkim premium, który niedawno dostał znaczącego buffa. Ile tutaj kolega ma tych odznak biegłości? Nie chce mi się liczyć, ale trochę jest. Może i nawet trzy. <clears throat> Zobaczymy sobie w takim razie, jak sobie radzi. Generalnie mi się Lew bardzo od zawsze podobał z wyglądu. Grałem nim chyba raz lub dwa na czyimś koncie i grało mi się bardzo fajnie, nawet przed tym buffem. Także teraz po buffie pewnie jest jeszcze lepszy i podejrzewam, że jak będzie ta wymianka właśnie czołgów, to sobie może na przykład wymienię I C A szóstego na tego lwa i sobie nim popykam, bo naprawdę taki mm, rasowy heavik, no naprawdę, jest takim rasowym niemieckim heavikiem, bardzo ładny z wyglądu, plus świetna armata, mobilność, no wiadomo, nie powala, ale, ale generalnie czołg bardzo, bardzo przyjemny, przynajmniej według mojej opinii. Zobaczymy sobie bitewkę na mapie Wichura, sześćdziesiąt trzy procent, także teoretycznie tutaj powinna być drużyna nasza teoretycznie lepsza, ale czy tak będzie, no <laughs> to oczywiście się przekonamy. Pojechał Cox, Kokox, nie wiem jak, jak zwać, Kokox, może Cox, cholera wie, może Cox. Do miasta. Tutaj no nie ma na razie oporu, niestety. Najgorsze w graniu takimi wolnymi czołgami jest sytuacja, kiedy jedziemy w miejsce, gdzie powinniśmy no, grać powiedzmy na ten swój pancerz z czołgami wroga, ciężkimi, a tu nagle się okazuje, że jest pusto. W tym czasie druga flanka zaczyna się sypać. No i zanim cokolwiek zrobimy, nagle się okazuje, że trzeba wracać do bazy. No to jest niestety w obecnych realiach WOTA dosyć częsta przypadłość. Ale zobaczymy sobie, jak sobie poradzi nasz bohater. jeden do trzech, nic nie zrobił. Nie miał okazji. Okazało się, że drużyna przeciwna postanowiła zaatakować kompletnie drugą stroną. Poszedł mocny lemming. No i nic nie spotkaliśmy. No tak niestety bywa. <clears throat> Także tutaj decyzja, myślę, była słuszna pojechania do miasta, ale akurat w tej bitwie okazało się, że wróg do miasta postanowił w ogóle nie jechać.
Ale nic nam to nie daje. Nic tam, jakby nic nie zyskaliśmy dzięki temu, że mamy to miasto. G W Tiger P. No może wyeliminowanie arty to będzie jakiś, jakaś wisienka na torcie. Szkoda tego strzału, bo był dobrze mierzony, a pocisk poniosło gdzieś tam. No, wyeliminowanie arty byłoby bardzo dobre w tym momencie. Bardzo, bardzo dobre. Jest za trzysta pięć. Oczywiście przypomnijmy sobie parametry działa. dwieście trzydzieści cztery przebicia i trzysta dwadzieścia uszkodzeń. Pociski premium to dwieście dziewięćdziesiąt cztery przebicia i H E sześćdziesiąt przebicia i czterysta dwadzieścia uszkodzeń. Bardzo duży zapas amunicji, ogromny plus tego czołgu. T dwadzieścia pięć na dwa, oczywiście bez problemu przebijami dwa do siedmiu. Niestety bardzo szybko doszło do sytuacji, kiedy bitwa zaczyna nam się składać i to bez jakby naszego udziału. dwa do ośmiu, fatalnie. Naprawdę fatalnie. No, fuck top tier, you are noobs. No oczywiście, no ale co miał zrobić nasz bohater, kiedy pojechał, no pojechał dobrze. Skupienie się na arcie, myślę bardzo słusznie. W dalszej części bitwy brak arty daje nam szansę na jakiekolwiek próby zwycięstwa. No i się zaczyna. cztery do dziewięciu. Wrogowie nas zajeżdżają. Próba wykończenia lufy. Bardzo słusznie. Jest arta, która nas niestety trafia. Trzy fragi już. tysiąc trzysta uszkodzeń. pięć do dziewięciu. Jesteśmy na detraku. Ten T dwadzieścia pięć na dwa. Wyjechał boczkiem. Zgęsił nas. pięć do dziewięciu. tysiąc pięćset uszkodzeń i zwykańcza M czterdzieści cztery i słusznie, ale to, co się dzieje przy naszej bazie, to jest jakiś Saigon. sześć do dziesięciu. Wykończenie lufy i za czterysta sześć niestety. cztery fragi, tysiąc osiemset obrażeń, siedem do dziesięciu. W hapsach znacząca przewaga siedem jedenaście. No nie wygląda to dobrze, naprawdę nie wygląda to dobrze. Pudło, ten strzał niestety dobrze mierzony nie był. No Lew po tym buffie zyskał opuszczenie działa, które będzie się przydawało. Jest dosyć trudny do przebicia, jeśli chodzi o wieżę. Zajeżdżają nas siedem jedenaście. Oprócz kapowanej bazy mamy jeszcze presję tutaj czołgów. Mot wyjechał, zebrał strzał, trzeba uważać na tego Isa. Pomaga nam F C M. No pod górki widzimy, brakuje trochę tej, tej mocy, brakuje tej mocy. Jest to wszystko dosyć wolne. Jest T trzydzieści cztery sto, dobry strzał, dwa czterysta obrażeń, siedem dwanaście. Wciąż kapowana baza, nasz Is kapuje bazę. No raczej nic z tego nie będzie, ale no niech kapuje, no. Coś, coś przynajmniej robi. <laughs> siedem dwanaście, wykończenie T pięćdziesiąt cztery mod jeden, bardzo dobrze. Piąty frak już, osiem do dwunastu. Idzie w tym momencie nasz kap na remis. Wrogowie cofają się do bazy. Może przez to kapowanie troszkę, troszkę sytuacja taka, że nie wyjechali nas jednocześnie. sześć fragów, dwa osiemset obrażeń, dziewięć do dwunastu.
Próba po włazie. Niestety zeszło dziewięć trzynaście, został nam I S tylko na kapie, który kapuje, a my tu sami na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wrogów. Na sześciu wrogów, niestety dziewięć trzynaście i jest dekap. Wróg, wróg zrobił dekapa, mamy trzy tysiące uszkodzeń. Za chwilę tego Isa tam zajadą i robi się ogromny, ogromny problem. Sześć czołgów. Na nas dwóch. Znowu dekap. Mm. Tak mało brakowało, żeby zdjąć tego super Pershinga już. Teraz pokazuje nam boczek. Ogromny jego błąd. Udaje się wykończyć. W tym momencie było przez chwilę sam na sześciu, teraz mamy sam na pięciu, dziesięć do czternastu, pięćset H P kontra dwa tysiące osiemset. Wykończyć lufę? Tak jest. Ósmy frag, medal Radleya Waltersa. trzy i pół tysiąca obrażeń, czterech wrogów do wykończenia. Elc nas zajeżdża od tyłu. Czy wklei nam pestkę? Dingnął się i popełnił błąd, dał się łatwo wyeliminować. Dziewiąty kill, trzy tysiące sześćset obrażeń. T trzydzieści cztery I S oraz A czterdzieści cztery to są wrogowie. A czterdzieści cztery pojawia się dosyć beznadziejnym manewrem, popisuje się dosyć beznadziejnym manewrem, daje się łatwo w tym momencie wykończyć i no, ten celownik na Outejmie gdzieś tam zwiewał. Mam nadzieję, że nie napiszecie za chwilę, że to jakieś cheaty czy mody. Ja się tak naprawdę tym nie znam, także mam nadzieję, że tak nie jest, ale wydaje mi się, że nie. No, Autaim był złapany normalnie, a ten celownik, zobaczcie, on tak chodzi nawet, nawet teraz dziwnie. Czasem po prostu tak się odbywa. Jeśli są jakieś górki, to on czasem wariuje. Zresztą bardzo często. I S, zostaje nam I S oraz T trzydzieści cztery. Medal Pula, dziesięć kili, sto sześć H P nam zostaje. I S nas może... Zaginiony pocisk, szkoda. T trzydzieści cztery osiemset czterdzieści H P, I S czterysta dwadzieścia pięć H P, T trzydzieści cztery gra na wieżę, będzie go niezwykle ciężko przebić. Isa wystaje kawałek. Bardzo celny strzał. No, armata lwa potrafi takie strzały robić. cztery tysiące dziewięćset obrażeń i dziesięć kili. Szansa na jedenastego. No, takie strzały w T trzydzieści cztery nie mają szansy. Tutaj jest załadowane złoto, A P C R-y, ale walenie po wieży takie bez dokładnego przycelowania we własne nie mają absolutnie żadnej szansy powodzenia. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, to, to na pewno. Nie tędy droga, nie tędy droga. Isek jest na, na dobicie. Trzeba go trafić jakimś precyzyjnym, spokojnym strzałem. Niestety nie poniosło. Tutaj myślę, te apeki by spokojnie wystarczyły. Jeśli trafi, to, to trafi. Jeśli nie, znaczy jeśli trafi, to przebije. T trzydzieści cztery.
Prędzej, wydaje mi się, tutaj nie wejdzie, ale być może weszłoby nawet przez jarzmo. Miałem kilka takich sytuacji, kiedy T trzydzieści cztery udało się przy około trzystu penetracji przebić przez jarzmo. Wykańczamy Isa, który zrobił beznadziejny manewr, jedenasty kill, pięć tysięcy obrażeń. No i teraz największy problem. osiemset czterdzieści H P, T trzydzieści cztery kontra nasze sto. Dingnął się T trzydzieści cztery na dwieście pięćdziesiąt peny, także może nas przebić. Pokazuje gniazdo karabinu maszynowego. Tutaj będzie spokojnie do przebicia, tak jest. Zostaje mu czterysta dziewięćdziesiąt osiem H P, pięć czterysta zrobione, jedenaście killi. Znowu gramy na wieżę. Oczywiście ten T trzydzieści cztery popełnia duży błąd. Znowu weszło między łączenie wieży z kadłubem. T trzydzieści cztery powinien przyjechać, zebrać i wykończyć lwa. On tutaj, y, gra z nami na wieżę. Mogło to wejść, spokojnie teraz mogło to wejść. Zabrakło penetracji chyba przez R N G. Ostatni strzał dzieli nas od zwycięstwa, ale tu również możemy przegrać? Tak jest. Wrogowie, y, nie zachowali się w tej bitwie jakoś wybitnie dobrze, ale zobaczmy sobie na screeny końcowe. Odznaka mistrzowska, medal Pula, medal Kołobanowa, sam na sześciu, Spartanin, stalowa ściana, duży kaliber i specjalista. pięć tysięcy dziewięćset piętnaście uszkodzeń, dwanaście kili, dało nam to tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery podstawowego expa. Naprawdę wynik przepiękny. Plus ta końcówka naprawdę mogła się skończyć bardzo, bardzo różnie. trzydzieści cztery strzały, dwadzieścia osiem trafień, dwadzieścia trzy przebicia, dwa tysiące dwieście zablokowane przez pancerz, dwa kilometry przejechane. Zarobek z premium brutto to jest sto siedemdziesiąt sześć tysięcy. Niestety bardzo było dużo grane z pocisków premium, także na czysto zarobiliśmy około dziewięćdziesiąt tysięcy, ale zarobek w tej bitwie myślę nie jest istotny. Istotny jest wynik, który jest naprawdę rewelacyjny. Także gratulacje, oczywiście bitwa była do zagrania lepiej, było sporo błędów, ale jednak wynik naprawdę robi wrażenie, a jak wiemy, zwycięzców się nie sądzi. Także mam nadzieję do zobaczenia w kolejnej epickiej bitwie. Przysyłajcie więcej, to będzie więcej. Na razie jest pod tym względem rewelacyjnie. Trzymajcie się, cześć.